Chcemy również serdecznie powitać zaproszonych na nasz bal gości, pana Mariusza Węgrzynowskiego, starosty powiatu tomaszowskiego.
Prosimy o zabranie głosu przedstawiciela organu prowadzącego, pana Mariusza Węgrzynowskiego, starostę powiatu tomaszowskiego.
Szanowni Państwo profesorowie, pracownicy szkoły, drodzy rodzice i przede wszystkim Wy, drodzy maturzyści. Bal studniówkowy jest wyjątkowym wydarzeniem w życiu każdego człowieka, wydarzeniem niepowtarzalnym. Mówimy tu o tym swoim balu. Wydarzeniem, które pokazuje, że wkraczacie w dorosłość, że jesteście na ostatniej prostej, jeśli chodzi o przygotowania do egzaminu dojrzałości. Tego egzaminu, który jest przepustką na wyższe uczelnie, na wymarzone kierunki studiów, przepustką do zrealizowania marzeń, często skrywanych przez wiele lat. Drodzy Państwo, rozpoczęliście ten bal studniówkowy polonezem, tak jak zostało tutaj przywołane, polskim wyjątkowym tańcem narodowym, który pokazuje dumę i wielkość narodu polskiego, który nawiązuje do najlepszych tradycji i historii naszego kraju. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że tą tradycję podtrzymujecie, chcecie kultywować to, co wyjątkowe, to, co polskie. Państwo profesorowie, bardzo chcę serdecznie podziękować za ten wasz wyjątkowy wkład pracy na rzecz młodego pokolenia, za przekazywanie wiedzy, za kształtowanie umiejętności i pewnych postaw, które są niezbędne i potrzebne w życiu dorosłym. Bez was, bez waszej opieki, bez dobrego serca nie byłoby tak prosto i łatwo podążać przez te 5 lat w szkole. Czasami młodzi ludzie mają pewne kryzysy, załamania i to nauczyciele są tymi, którzy podnoszą na duchu, którzy swoim przyjaznym gestem, podpowiedzią mobilizują do nauki i do tego właśnie wymarzonego celu. Także bardzo serdecznie Wam za tą piękną, wspaniałą pracę dziękuję. Drodzy rodzice, jesteście wyjątkowi, uśmiechnięci, dumni ze swoich dzieci. Tutaj tak się przyglądałem Wam, radość malująca się na Waszych obliczach.
Macie dorosłych synów, są dorosłe córki. To wszystko znamionuje, że młodzi ludzie swoją szansę wykorzystają, czego oczywiście i tutaj wszyscy bardzo życzymy, ale bez waszej dobrej współpracy, zarówno ze szkołą, jak i organem prowadzącym, nie byłoby dzisiaj tej wyjątkowej uroczystości, nie byłoby tego święta i nie byłoby tych marzeń związanych z przyszłością waszych dzieci. Także wam bardzo serdecznie dziękuję za tą wyjątkową postawę przez te ostatnie 5 lat. I teraz wy, drodzy młodzi ludzie, to jest piękne, to co się tutaj dzisiaj dzieje. Możecie patrzeć z takim optymizmem, jeżeli chodzi o swoją przyszłość. Wiem, że jesteście po egzaminach zawodowych i jestem przekonany, że te egzaminy zostaną przez was zdane, ale również jeżeli chodzi o ten egzamin dojrzałości. Życzę wam, żebyście zdali go celująco i żebyście byli dumni z tego, że chodziliście właśnie do tej szkoły imieniem świętego Jana Pawła II. Że te wszystkie wasze znajomości, te przyjaźnie będą kontynuowane, to jestem o tym przekonany, bo tak jak patrzymy na świat ludzi dorosłych, to właśnie te przyjaźnie na poziomie szkoły średniej, ponadpodstawowej, one trwają do końca dni, do końca lat. To są wyjątkowe przyjaźnie i patrząc na was, na te relacje, które wypracowaliście, myślę, że również w tym przypadku tak będzie i tego wam gratuluję. Ale chcę wam oprócz tych życzeń związanych z samym egzaminem dojrzałości pogratulować tego wyjątkowego poloneza. Jestem na studniówkach we wszystkich szkołach praktycznie ponadpodstawowych prowadzonych przez powiat tomaszowski, ale wydaje mi się tutaj z panią dyrektor Iwoną Poganowską zauważyliśmy, że ten polonez składał się z wielu trudnych układów, wyjątkowych układów, był długi i mogę powiedzieć, że ten egzamin na pewno zdaliście celująco. Bardzo serdecznie wam tego gratuluję. Pięknie było na was patrzeć. A dzisiaj życzę wam pięknej, miłej, wspaniałej i przede wszystkim bezpiecznej zabawy. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.
Serdecznie dziękujemy Zarządowi Powiatu Tomaszowskiego za przychylność i sympatię, jaką darzył naszą szkołę.